Tutaj Dominik i dzisiaj będziemy właśnie se i będziemy se Ineos. Pokażę wam, jak zacząć na łajcie. Jak dołączycie od razu, to ukośnik kit napiszcie. Macie tu kity. Ja mam kit do szefa, a, a wy będziecie mieć dostęp do gracza. Ja sobie odbiorę teraz szefa i robię sobie losowanie na, na kita S B. Trzeba tylko zrobić um, trzeba tylko zostawić łapkę w górę, suba dzwoneczkiem i komentarz. No jak będziecie mieć już tego kita grać na serwerze, to idziecie na bezpieczną. Dobra, ja później pójdę na premium. Nie ruszacie się pięć sekund.
No dobra, więc Discorda w opisie.
Jak wam nie działa wersja, to macie na jakiej wersji wbicie. To możecie. Patrzcie, tu macie ten. I idziecie kopać. Wy będziecie to wolno kopać, a ja to kopię szybko. Tylko pamiętajcie, dajcie sobie ukośnik ustawienia. Lepiej.
Nie macie na chęcia.
No i później kopiecie.
A ten chyba lagi, nie? No dobra, tościk!
Macie takie rzeczy. Idziecie spawn. Jak jesteście na spawnie, ja, na, nawet jak na początku wbijecie, to piszcie ukośnik pomoc. I macie tu wszystkie rzeczy, które wam się przydadzą.
Mega efekt. Ładnie robi. Ładnie
Jak macie już te monetki,
Ziomeczku, obyś to była środka. Chyba jest.
gdzie są sety? A tu. Jak macie set, to sobie ulepszacie set na poziom. Jak chcecie mieć kilof, to musicie taki. I tak dalej, i tak dalej. A najlepszy set to jest...
Nie ma opening.
<laughs> Ej, ja za niedługo mam najlepszy set. Tylko dwa poziomy. A co brakuje mi? No dobra. A mnie nie zbanują tego konta na YouTube, to mogę nagrywać i robić live'y. A w kolejnym jutro wylosowaniu będzie do zdobycia. Jaka tu jest najlepsza skrzynia? Hmm.
Wyobraź sobie bank.
Jedną rzadką wylosuję wam.
Wylosuję wam... Może ona jest najlepsza, ale nie będę tak robić. Wylosuję wam magiczna skrzynia. No co wiecie, co trzeba zrobić. Macie te skita i magiczną skrzynię. To macie dobry start na serwer. O. Andrew, jej właściciel. Teraz gdzie się tu można wymienić se... Tu można se wymienić. To, na itemy. Pokaż mi to. I Kolio pierwsze miejsce. Ja mam szóste. Jak chcecie widzowie mi pomóc, to chodźcie na serwer, ja będę mieć parę killi z was. I ja wam później dam coś może. Się wymienia. O, jest przydatny. A, uuu, tu się kupuje za... To jest za hajs. Ile? O kurde.
Halo?
Dobra. <laughs> O, flapper jest.
I wszystko są.
Dobra, zadam. A widzowie, to było na tyle. Jak będziecie chcieli więcej, to pisać.
Hał, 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 hał.
Cicho! Cicho!
Miau, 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 miau.
Dobra, wycisam się. E, dobra. E, co tu? To jest. Aha, tu są bossy. Uuu. Dobra, widzowie, jakby to, mi, to będzie na tyle. To pa!